Witajcie, minęło parę tygodni, odkąd e, wyciskaliśmy własny sok. Tutaj mamy sok z dzikich jabłek, które zebrałem sam. Em, więc dzisiaj będziemy przelewać, zlewać sobie ten, e, ten cydr do mniejszego pojemnika, bo jeśli, jeśli tutaj widać, to mamy dość dużą przestrzeń powietrza. Tego oczywiście nie chcemy. Jak będziemy to robić? Będziemy używać mm, automatycznej takiej ściągaczki, e, co po prostu działa na zasadzie, że to się pompuje parę razy i będzie się cydr przelewać do pojemnika, który jest niżej. E, używając też rurki, tak jak tutaj. Em, czemu w sumie przelewamy to w ten sposób, używając rurki, e, znaczy czemu ściągamy to, e, używając rurki, a nie przelewamy tego po prostu? Z tego względu, że jeśli byśmy to przelali, powiedzmy używając na przykład tego kurka, e, albo mm, jeśli, jeśli byśmy mieli po prostu przechylić to i wlewać to do innego pojemnika, w ten sposób byśmy dodali bardzo dużo powietrza e, do naszego cydru i to by mogło wywołać to, że e, po prostu by zaczął nam się robić ocet z tego cydru. E, czego nie chcemy. E, tak jak mówiłem na początku, jak zaczynamy fermentację, to jak najbardziej tlen, powietrze jest chciane, żeby pomóc naszym drożdżom rozpocząć tą e, fermentację, ale jak już drożdże rozpoczną na tą fermentację i ich paliwo się zmienia z, e, tak jak na początku potrzebują tlenu, to później one używają cukru i w ten sposób tworzą alkohol. Em, <clears throat> też e, w tej chwili, tak jak mówiłem, może minęło tak z trzy cztery tygodnie. Em, już pozwoliłem sobie zacząć część rzeczy i tutaj, e, jak widzicie, pobrałem próbkę. Tutaj w środku już mam aerometr. E, to s-, było schłodzone, bo trzymałem to na balkonie przez chwilę, żeby się schłodziło. E, przy piętnastu stopniach sprawdziłem na poziom cukru, więc w tej chwili mamy jeden przecinek zero jeden, więc jak najbardziej ta fermentacja nam nadal pracuje. Em, z tego, e, ta fermentacja tak dość tak długo zajmuje z tego względu, że po prostu ten cydr, e, u mnie jest w piwnicy i jest tam w miarę chłodno, e, pomiędzy piętnaście a siedemnaście stopni, w zależności od temperatury zewnętrznej, więc ta fermentacja jest troszkę dłuższa. Em, I tak jak mówiłem, teraz będziemy sobie to przelewać. Też od razu sobie możemy zrobić próbkę, e, tego cydru, jak to smakuje. Oczywiście ostrożnie, żeby aerometru sobie nie, e, nie zniszczyć. W zapachu czuć, że to jest jeszcze nadal bardzo świeży cydr, e, że to on jeszcze pracuje. Ma jeszcze takie nuty bananowe, alkoholowe, co znaczy, że po prostu ten, e, i w sumie drożdżowe też, em, że jeszcze to, to pracuje i musi się to oczyścić. Em, Z czasem te nuty bananowe, te drożdże, ten aromaty prze, prze, powiedzmy przetrawią i one się rozejdą. Ale dlatego mówię, że z reguły cydr potrzebuje trochę dłużej. To nie jest jak robienie piwa, że powiedzmy tam w dwa tygodnie możemy zrobić. Oczywiście możemy, ale czym więcej damy temu cydru czasu, tym będzie lepszy. Dobra, to teraz smak. Tutaj, tak jak mówiłem, nie dodawałem żadnych drożdży, więc mamy taki troszkę funky posmak, to jest taki dziki posmak, e, właśnie taki trochę bananowy, mm, lekko drożdżowy, no bo to jeszcze pracuje. Mm, kwaskowy, ta kwaśność też z czasem e, będzie lżejsza, więc jak najbardziej to jeszcze musi sobie długo po-, e, postać, ale dzisiaj będziemy to zlewać, więc ustawiamy sobie ściągaczkę. Ona, a właśnie, bo chciałem powiedzieć. Y, używam takich automatycznych ściągaczek, nie robię czegoś takiego jak w niektórych szkołach, powiedzmy, że em, tak jak w-, od zbiornika paliwa ktoś wkładał rurkę, ciągnęło się ustami i się zlewało. E, nie, tak, tak nie robimy, tak nie róbmy z cydrem ani z alkoholami, ponieważ wtedy jak wkładamy taką rurkę do buzi, no to zostawiamy nasze własne bakterie i to może jednak skazić ten, ten produkt. No i też dajemy to później naszym znajomym, e, do spróbowania, czy nie, nie, nie chcemy po prostu tak ingerować w to. Chcemy utrzymać higienę z tym wszystkim. Em, również jeszcze jeden punkt, czemu w sumie ściągamy to. E, jeden powód to jest, żeby nie mieć tej wielkiej przestrzeni powietrza, więc tutaj mam około z dwanaście litrów cydru. Będę teraz wkładać do takiego balonu szklanego, który ma tak od dziesięciu do dwunastu litrów się powinno co najmniej zm-, zmieścić. Chcemy ograniczyć przestrzeń powietrza, ale również chcemy pozbyć się naszego osadu drożdżu, który jest na dole. S-, e, spróbuję zrobić tego ujęcie na sam koniec. Em, ten, te drożdże będą zostawiać właśnie taki drożdżowy posmak. Em, nie chcemy tego, e, żeby ten cydr się mógł oczyścić i żeby ten smak był taki rześki. Em, w tym przypadku tak przynajmniej ja robię i to się czasami robi z dwa, trzy razy. To jest pierwszy raz, jak będę ściągać z osadu. Przed butelkowaniem, y, na pewno będę to jeszcze raz ściągać, może nawet dwa razy będę ściągać, żeby oczyścić ten cydr. Y, tutaj ta ściągaczka ma taki fajny bajer na dole. To jest założone po to, żeby nie wciągać właśnie tego osadu.
Więc to sobie zakładamy, to to zawsze daje nam tak z dwa centymetry, nawet jeśli to dotknie dołu naszej, naszej beczki tutaj, to nie będzie wciągać tego osadu. Ja i tak zawsze staram się to tak ustawić, żeby i tak, i tak nie dotykało tego osadu. Lepiej stracić troszkę więcej cydru, ale po prostu mieć przyjemniejszy smak. Jak tutaj widać, mamy zaczepienie na butle, więc sobie teraz to włożymy. Ok, teraz uderzyło mi to na dół, więc troszkę podniosę. Zaczepiamy. Tak jak widzicie, jest tutaj zaczepione. Tutaj dotyka, więc lekko podnoszę. No i w sumie tutaj prosto zaczepiamy to tutaj. Tutaj jak widzicie mam dość długą rurkę z kranikiem, w razie co, to akurat po prostu dwie rurki razem połączyłem. I jak wkładamy tą rurkę, to chcemy, żeby ona była na samym dole naszego balonu, żeby właśnie nie, żadne powietrze się nie, nie wciągało, żeby nie, nie było takiego, takiej turbulencji, że wo-, ten nasz cydr się miesza z powietrzem. Chcemy ograniczyć poziom, poziom tlenu. Więc teraz, jeśli czegoś takiego jeszcze nie używaliście, to trzeba dobrze sobie tu wcisnąć i po prostu to pompujemy parę razy, ostrożnie, i jak widać, to już sobie płynie. Będę musiał chyba to podtrzymać, bo troszkę się ze mną nie zgadza. Dobrze. No i płynie. Więc jak widzimy, mamy dotąd poziom cydru. Tu już jest e, wtórna e, fermentacja będzie się działa, więc nie będzie żadnej burzliwej. Więc za-, zostawiamy jak najmniej, jak widzicie tutaj może na trzy cztery palce, em, tego powietrza, żeby nic się tam nie, nam nie wkradało. I teraz mamy ten cydr tutaj. Jak widać, on nadal jest bardzo taki nieklarowny, więc, e, na pewno potrzebuje trochę czasu, żeby się oczyścić. Teraz zakorkujemy to. To sobie wróci do piwnicy na jakiś czas. Jak widzimy, tutaj trochę nam tego zostało, jednak tego cydru. Nie wiem, czy to jest widoczne, gdzieś jest dotąd. Więc za chwileczkę co ja zrobię, e, wezmę to do butelki, sobie naleję i zrobię troszkę taką metodę petnat. Em, Że ferment, petnat oznacza, że fermentacja nam się dokończy w butelce i będę sobie to monitorować w domu. Z ciekawości zobaczyć, jak to będzie smakować. Mam dwie butelki wyczyszczone właśnie, więc zaraz sobie przelejemy to, co tu nam zostało, do tych dwóch buteleczek. Tak jak mówiłem, zrobimy sobie metodę petnat. Tu akurat mam takie buteleczki na kapselek, więc mogę je zamknąć. Będę też regulować, ile w nich jest ciśnienia. Um, więc jedziemy. Troszkę sobie niżej ustawiamy. Tworzę kurek i powinno nam zaraz zacząć płynąć. Więc mamy dwie buteleczki prawie do pełna napełnione. Troszkę jeszcze sobie jeszcze tutaj doleję cydru. Tak, na koniec. Też zostawiamy mało, małą przestrzeń na powietrze tutaj. O, i cacy. I to wygląda mniej więcej w ten sposób, że tutaj jest gdzieś ten poziom. Zamykamy. Najlepiej sobie to opisać. Jak jeszcze to ma cukier, to będę musiał na tym właśnie, tak jak mówiłem, trzymać oko. Jak widać, tutaj właśnie mamy ten osad. Jak widać, to jest to bardzo mętne, mętne. To są, tak jak mówiłem, martwe drożdże, więc tego nie chcemy. Niestety trzeba się się liczyć z tym, że trochę się zawsze zmarnuje. Więc to wylewamy. Tak jak mówiłem, więc to teraz sobie wylejemy. Niestety część się marnuje. Te buteleczki będą w temperaturze pokojowej. Będę je kontrolować, patrzeć, jak się zachowują. Um, Mam też jeszcze inne części tych cydrów, co wyciskaliśmy w, z własnych jabłek, więc będę robić ten sam proces co, co z tym. E, Jedynie taki, że tamte są napełnione do, do samej góry, więc po prostu będę je spuszczać z tego osadu, przenosić, e, sprawdzać, testować, jak smakują, e, jak, ile mają jeszcze poziomu cukru. Mm, I myślę, że dopiero w, na wiosnę, może w styczniu jeszcze będę je zlewać, albo może nawet w marcu. Więc dzięki, fajnie, że oglądacie i jesteście ze mną tutaj i życzę Wam miłego dnia. Cześć!